To ja już mam dogadane w jednej z dużych sklepów, supermarketów i raz na trzy miesiące idę i kupuję, oni filetują różne ryby i kupuję kręgosłupy i łby. To, co w tej zupie jest tak naprawdę konieczne, ziemniaki mogą być, może ich nie być. Z ziemniakami jest według mnie lepsze, ale równie dobrze można podać ziemniaki oddzielnie albo podać bułeczkę do tego. Musi być tak, cebula, czosnek podsmażona na oliwie, znaczy najlepiej na oliwie, bo znowu nie, nic, Węgrzy by podsmażyli zupę rybną zawsze na smalcu. W węgierskiej kuchni papryka i smalec, to jest, i czosnek, to jest węgierski smak. Więc, moi kochani, podsmażamy na tłuszczu cebulę, czosnek, zalewamy białym winem, bierzemy wywar na gorszych rybkach, na małych, na ten, e, zalewamy, dodajemy, podsmażamy cebulę, e, cebulę już mamy, paprykę e, świeżą, suszoną, dodajemy, praktycznie wywar mamy gotowy i na samym końcu dodajemy ze dwa pomidorki lub pomidorki concassé od biedy, jakiś przecierek, ale odrobinę i pokrojoną w kawałki rybę. Osoby, które nie chcą, nie życzą sobie. Ostrą, z papryką suszoną jest tak, że żeby ona miała ładny kolor i fajny smak, należy ją rozpuszczać nie w wodzie, tylko w oleju. Ten olej nie powinien być zimny, ale też nie może być wrzący. Czyli najlepiej jest tak właśnie, że smażymy cebulę, czosnek, dolewamy wino, zmniejszamy temperaturę, olej i tak wypływa na wierzch i w tym momencie sypiemy. Teraz jak gdyby najkrócej mówiąc o filozofii tej zupy. Gotujemy zupę praktycznie bez ryby, na rybnym wywarze. Doprawiamy do smaku tak, żeby było trochę zasłone, może trochę za ostre i dosłownie pięć minut przed końcem wrzucamy filety pokrojone w kostkę. One wtedy są soczyste, one są mięciutkie i smakują. Moi drodzy, i ostatnim składnikiem ważnym jest papryka suszona. Ja bym nawet powiedział, że jest to ważniejszy składnik niż papryka słodka. Papryka słodka to jest coś zdrowego, fajnego, co zwiększa nam ilość zupy rybnej, wnosi tą kolorowość, czerwona, zielona, żółta, ale to nie jest ważny element smaku. Tak naprawdę ważnym elementem smaku jest białe wino, ryba i suszona papryka. Wiedzą na ten temat Dużo ci, którzy choć raz jedli węgierską zupę rybną halaszle, która jest aż gęsta od papryki. To wcale nie od papryki świeżej, tylko od papryki suszonej. Aha! To się zapomniało. Jak chcę zrobić zupę, taki jed-, z jednego takiego strzału mam trzy albo cztery zupy, nie mówiąc, że jak chcę zrobić rybę w galarecie, to galaretę mam praktycznie gotową. Wystarczy kupić już wtedy fileta, na przykład filet z karpia, pokroić, podgrzać ten wywar, najwyżej udekorować i zalać. I on jest taki, że, że galareta staje. Z tym, że Polska najczęściej była wykańczana koperkiem, z tego co, co, co udało mi się prześledzić w starych książkach. Była dużo kwaśnej śmietany na końcu i koperek. To taki nasz polski, polski smak. Drugą miskę podałem, tak. Jak spłynie, to potem z miski dolejemy z powrotem. Nie, to może najpierw zrobimy drugi koktajl, a potem. Dobra?
Jak zupka smakowała?
Bardzo dobra.
Tak?
Tak.
A pokaz podobał się?
Podobał się, tak. Tylko troszkę za mało winka tu wlane.
Aha, za mało winka.
Tak.
A zrobi sobie pani taką zupkę w domu, czy...
No raczej nie, bo jestem biedną emerytką, mam chudziutki portfelik.
Aha, rozumiem, że zupka jest dla bardziej ludzi o zasobniejszym portfelu, tak?
Tak, tak, tak. Ja mam chudy portfel.